Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Siemanko wszystkim, Hubert Miściwojewski, MMA bądź na bieżąco, razem ze mną Jacek Bednorz.
Witam, siemanko.
Siemano. Jacku, to pierwsze pytanie, bo jesteście po wadze, jak tam waga?
U mnie w porządku, waga zeszła bardzo dobrze. Z tego miejsca chciałem pozdrowić Marcina Gandyka i cały Vigor Point. Mieliśmy to rozpisane już z 3 tygodnie temu. Ja tak naprawdę z wody schodziłem, nie wiem, z 3-4 kilo, wcześniej troszeczkę dieta i poszło idealnie.
Twój rywal, Kamil Szymuszowski, no słuchaj, no mocne wyzwanie, były zawodnik KSW, jak ty go możesz tak jakby odnieść do swoich poprzednich rywali?
No, były zawodnik KSW, ma tam na rekordzie kilku czołowych zawodników. Dla mnie to jest mega wyzwanie, cieszę się, po to się trenuję, żeby z takimi zawodnikami się konfrontować.
Gdzie upatrujesz ogólnie tak swoich największych szans? Parter, stójka, jak to wygląda?
Znaczy nie chciałbym teraz zdradzać, po prostu no ja chcę dać się...
Kamil tego nie będzie oglądał.
<laughs> Myślisz?
Tak, myślę, że nie.
No nie wiem, no po prostu ja ogólnie nie rozkminiam gdzieś tam, że będę się bił w stójce czy w parterze, wiesz, to jest MMA, zaczynamy od stójki. Będzie okazja, żeby go znokautować w stójce czy podać, będę do tego dążył. No i tyle, pewnie Kamil też ma mocny zasięg, będzie, znaczy mocny zasięg, ma długie łapy, będzie tutaj pewnie mnie chciał trzymać na dystans i pracować, no i po prostu niech się tam jutro dzieje.
Ogólnie masz wielki zaszczyt zawalczenia w walce wieczoru. Co to dla ciebie znaczy? Bo no powiem ci szczerze, to jest już coś.
No jest to wyróżnienie dla mnie, cieszę się z tego powodu. Tak jak mówię, no po to się trenuje, po to się poświęca, żeby walczyć z takimi zawodnikami na takiej gali, w walce wieczoru. Czego więcej chcieć? Po prostu zwycięstwa i jutro dam z siebie wszystko i będę, no tak jak mówię, niech się jutro dzieje.
Jacku, opowiedz mi jeszcze jedną rzecz. Ty nie walczyłeś półtora roku. Ostatni twój pojedynek to Czarek Oleksiejczuk, Armia Fight Night, to chyba był 2019 rok, październik, o ile dobrze pamiętam i o ile mam dobrą pamięć. Czemu tak długo nie widzieliśmy ciebie w klatce?
Kontuzje, problemy zdrowotne, życie prywatne. Szykowałem się do ósemki, tak, do ósemki. Wypadłem tam z karty z Mateuszem Pudą, miałem się bić. Po walce z Czarkiem złamałem rękę, która mnie też trochę wstrzymała. Miało się to zagoić troszeczkę szybciej. Rekonwalescencja trwała troszeczkę dłużej. Później kolejne problemy, no wypadłem, także półtora roku minęło, ale jestem dzisiaj tutaj, zmotywowany, zdeterminowany.
Głód walki jest, co?
Ogromny.
Powiedz mi, a jak ogólnie przebiegły ci te przygotowania, skoro trafiło ci tyle kontuzji, jak to wyglądało teraz? Na pewno jakieś tam mikrourazy były, no bo to jest zawsze, ale coś poważniejszego było, czy nie?
W tych przygotowaniach na szczęście nic się takiego nie wydarzyło. Tak jak mówisz, jakieś tam mikrourazy, stłuczenia były. Przygotowania były bardzo dobre, bardzo mocne, z dobrymi zawodnikami. Chciałem też pozdrowić tutaj mojego głównego sparring partnera Mateusza Teodorczyka. Pewnie hardkorowi fani MMA będą wiedzieli, o kim mowa. U siebie w klubie trenowałem w Masakra Gym. Mam tam kilku dobrych chłopaków, którzy nie walczą nigdzie zawodowo. Amatorsko teraz też nie występują, bo tych gal jest bardzo mało. Pomagali mi, dociążali. Był Kamil Wojciechowski z Nelson Fight Club, którego też pozdrawiam. Robiliśmy dużo zapasów, dużo parteru. To jest właśnie aktualny wicemistrz Europy w grapplingu. Były zapaśnik, kadry, także było z kim robić, było naprawdę ciężko.
Walkę wieczoru macie, ale czy dacie pojedynek wieczoru? Możemy się tego spodziewać?
No ja na to liczę. Tak jak powiedział gdzieś, słyszałem Kamil w jakimś chyba dla ciebie, tak? Wywiadzie?
Tak, bo tylko ja wtedy robiłem.
Tak. Życzę sobie i jemu, żeby po prostu nasza dyspozycja jutrzejszego wieczoru była topowa i po prostu niech tam będzie mielonka, nie?
Ja wam tego życzę i życzę właśnie tego również sobie, żebym dobrze czuł się oglądając właśnie wasz pojedynek. Jacku, dziękuję ci bardzo za rozmowę. Zaraz macie oficjalną ceremonię ważenia i co, widzimy się jutro po walce.
Dokładnie. Dzięki.